Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować taką właśnie bramę zamkową. Omówię budowę krok po kroku. No, miałem sporo problemów z tłokami, ale mechanizm i tak wyszedł mały, a przynajmniej da się go schować. Zapraszam do oglądania. Do zbudowania tego mechanizmu będą nam potrzebne jakiś materiał na budowę mechanizmu, żwir lub piasek, redstone, redstone repeater, czerwona pochodnia. Do to jeszcze jakiś nadajnik, najlepiej dźwignia, no i oczywiście tłoki lepkie i zwykłe, jakiś materiał na budowę bramy, no i do tego przydadzą się również kraty lub płotek. No może być dowolny, jakiś dowolny blok, ale najlepiej kraty lub płotek. Krok pierwszy. Kopiemy dół o wymiarach 7 na 12 i głębokości 4. Następnie w tym dole wkładamy lepkie tłoki, a na nich zwykłe tłoki, tak jak ja. Potem na to stawiamy żwir. Krok drugi. Zasilamy tłoki i łączymy je, przestawiając jeden z repeaterów na maksymalne spowolnienie. Tak jak ja. Tak samo robimy z drugiej strony, tylko przestawiamy repeatery odwrotnie. Czyli jeżeli ten był na maksymalne spowolnienie, to będzie tutaj na zerowe. No po prostu na odwrót, widzicie, tak jak ja. Łączymy to wszystko i dajemy dwa repeatery. Jeden ustawiamy na maksymalne spowolnienie. Teraz łączymy to z dźwignią, aby sprawdzić, czy poprawnie się wysuwają tłoki. Jeżeli tak, to gratulacje, zrobiliśmy już punkt drugi.
Krok trzeci. Zakrywamy mechanizm i budujemy naszą bramę. Brama musi być gruba na 3 bloki i po środku musi mieć wolną przestrzeń, jak moja. Tam właśnie będą kraty. Środek wypełnimy kratami. Krok czwarty. Zostawiamy odstęp dwóch bloków od krat i stawiamy tutaj tłoki. Niżej zwykłe, a wyżej damy lepkie. Zasilamy je. I teraz robimy tak jak w dolnym mechanizmie. Jeden repeater ustawiamy na maksymalne spowolnienie, a drugi na zerowe. Z drugiej strony tak samo, tylko że repeatery ustawiamy na odwrót.
Łączymy wszystko i jeden repeater spowalniamy na maksymalne spowolnienie. Tak jak ja. Sprawdzamy, czy działa. Mechanizm już działa. Jednak mamy dwie dźwignie, otwierającą i zamykającą bramę. Tu jest dobry moment, aby zrobić tą bramę na przycisk lub płytkę naciskową. Z jednej strony otwierający przycisk byłby, a z drugiej zamykający. Jednak ja pokażę Wam, jak zrobić tą bramę z jedną dźwignią. Będzie to trochę trudniejsze, jednak zrobimy to. Więc teraz łączymy to wszystko w jedną dźwignię. Krok piąty. Nasz mechanizm pod ziemią możemy oświetlić. Następnie kopiemy nasze pomieszczenie, aby mieć trochę więcej miejsca. Stawiamy dźwignię, gdzie chcemy włączać naszą bramę i ją podłączamy. Jeszcze trochę powiększamy nasze pomieszczenie pod ziemią. Jeszcze trochę powiększmy. Musimy zrobić tak, aby sygnał z dźwigni raz był jeden, a raz drugi. Raz zasilał jedno, a raz drugie. Zobaczycie.
Najlepiej jest to zrobić tak jak ja. Tak to właśnie działa. Tak, jeszcze trochę powiększmy. I teraz do tych dwóch kabli robimy coś takiego. To urządzenie zmieni sygnał stały na krótki. Taki jak z przycisku. I to samo robimy na drugim kablu. Tak jak ja. Pamiętajmy, by przestawić repeatery na maksymalne spowolnienie. Krok szósty. Tak przygotowany jeden kabel łączymy z dolnym mechanizmem. Popełniłem mały błąd. Repeater tutaj powinien być ustawiony odwrotnie. Jak widzicie, nie działa. Ustawiamy repeatery na odwrót. Sprawdzamy, czy działa. Teraz połączymy cały dolny mechanizm z górnym. Więc ten drugi kabel musimy doprowadzić na górę. Skorzystamy z takiego transportu energii w górę. Ja tu jednak popełniłem znowu mały błąd, gdyż krótki sygnał mignięcia pochodni zasilił tłoki i tłoki się rozkleiły. Można by tak powiedzieć. Jakby wam coś takiego się stało, zobaczcie, jak ja to naprawiłem. I naprawione.
Krok siódmy. Nasz mechanizm mamy już praktycznie cały skończony. Sprawdzamy jeszcze tylko, czy wszystko działa oraz zabudowywujemy nasz cały mechanizm, zakrywamy, żeby wszystko po prostu było ładnie. Jak widzicie, mi się udało tutaj to wszystko zakryć, więc jest to na pewno możliwe. Mechanizm i tak jest dosyć mały. Myślę, że Wam mogłem jakoś pomóc, pokazując, jak go zbudować. Dzięki za oglądanie, no i cześć.